28 lat wczoraj skończyłem. Jestem coraz starszy, a w głębi duszy czuję się coraz młodszy. Jak to jest możliwe? W końcu zacząłem spełniać też swoje marzenia podróżnicze. W końcu zacząłem gdzieś wyjeżdżać, oglądać ten świat, patrzeć, co jest za granicami naszego państwa. I gdyby nie to, że jeżdżę do pracy za granicę, staram się zarabiać na dalsze podróże, to prawdopodobnie bym tego nigdy nie zobaczył. W tym momencie nie zobaczyłbym wielu rzeczy, które widziałem, gdyby nie to, że pierwszy raz jadąc za granicę zrobiłem to nieświadomie. Sam do końca nie wiem, jak to się wtedy stało. Wiem, że powiedziałem bliskiej mi osobie, że jadę, po czym się okazało, że to już trzeba jechać. Przełamałem swój strach, było bardzo ciężko, ale się udało i wyjechałem, zacząłem zarabiać pieniądze. Po pierwszym przyjeździe z powrotem do Polski poczułem, że już nie jestem w stanie tutaj pracować, nie jestem w stanie tutaj zarabiać za te pieniądze, chodzić do pracy za tak niskie pieniądze, takich podstawowych prac i stwierdziłem, że znowu wyjeżdżam, po prostu tak o. Tamten moment w moim życiu to był chyba najlepszy wybór, jakiego dokonałem, nieświadomie, ale go dokonałem. Pod wpływem stresu bałem się tego wszystkiego, ale udało mi się to pokonać na całe szczęście. Gdyby nie to wszystko wtedy, no to teraz bym nie widział tego wszystkiego, co widziałem za granicą. Nie patrzyłbym na świat tak samo, gdybym wtedy nie pojechał po prostu. Planuję dalej podróżować, wiecie jak to jest. Trzeba dalej podróżować i trzeba mieć za co podróżować, więc ja planuję sobie, że po nowym roku wyskoczę sobie znowu do pracy, na pół roku gdzieś, żeby zarobić pieniądze na dalsze podróże. Myślałem nad krajami takimi jak Niemcy, Norwegia, Szwajcaria, Szwecja. W ostateczności pojechałbym też do Holandii, w której byłem, ale nie chciałbym wracać już do tych krajów, gdzie byłem. Dlatego, że chciałbym coś jeszcze zobaczyć, jakieś inne państwa, jak się żyje, może wam to pokazać. Zarobić pieniądze na podróże dalsze. Co najważniejsze, zanim w ogóle pojadę za granicę zarabiać pieniądze, no to w tym roku jeszcze ruszam na łuk Karpat, tak jak wam powiedziałem. W wieku 28 lat ruszam na łuk Karpat, co oznacza 2400 kilometrów na pieszo. Przejście szczytami gór Rumunii, Ukrainy, Polski, no i Słowacji. Jest to duże wyzwanie jak na 28 lat, szczególnie, że doświadczenie co do chodzenia po takich górach nie mam na wysokim poziomie. Ale porywam się, dlatego że potrzebuję tej adrenaliny, potrzebuję poczuć trochę tego strachu, potrzebuję nabrać nowego doświadczenia, skosztować życia, zobaczyć, jak to wygląda i spróbować poradzić sobie tam.
Cały ten plan wyjścia w te Karpaty był ustalony w sumie jako postanowienie noworoczne. Może z tydzień przed nowym rokiem 2023. Wymyśliłem sobie, że trzeba iść gdzieś w górę, jakiś duży, fajny szlak zrobić i wypadło na łuk Karpat. A że powiedziałem w nowy rok, moim postanowieniem noworocznym było pokonanie tego szlaku, no to teraz nic innego mi nie zostaje, tylko go zrobić. Przygotowania trwały, tak jak widzicie, od początku roku. Jest już dzisiaj 15 lipca, wczoraj miałem urodziny 14 lipca. Przez 7 miesięcy starałem się jakoś to sobie ogarnąć, poukładać w głowie. Oczywiście na tyle, na ile miałem na to czasu, bo przejście i zaplanowanie, samo zaplanowanie tego szlaku wymaga bardzo dużo zebrania bardzo wielu informacji i przygotowanie się do tego. Ja nie ukrywam, nie jestem do tego przygotowany na 100%, nie wiem, czy nawet jestem na 50% do tego przygotowany, bo żeby się przygotować nawet na 50%, no to trzeba miesiące nad tym spędzić. Ale tu nawet nie o to chodzi. Poczyniłem postępy względem przygotowania do tego łuku Karpat i teraz uważam, że z tą wiedzą, którą mam, z siłą charakteru, którą mam, jestem w stanie to przejść. Jeżeli się okaże, że coś się stanie, nie będę w stanie, to oczywiście będę wracał. Nie będę ryzykował życiem tylko po to, żeby przejść ten szlak. Szlaku mi zostało 2 tygodnie. 2 tygodnie w Polsce. I wyjeżdżam do Rumunii. Zaczynam z Orsowy, kończę na Bratysławie, przejście łuku Karpat. 2400 km. Ustaliłem sobie, że chciałbym przejść w 4 miesiące, bo nie mam co się śpieszyć. No, tak to będzie. Także seria filmów z tego powstanie. To na pewno będziecie mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Sam jestem ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. <laughs> Także wczoraj skończyłem 28 lat. I w tym wieku właśnie planuję przejść łuk Karpat. Pierwszy mój tak poważny szlak. Bez bardzo dużego doświadczenia. I pokażę wszystkim, że się da. A jak będzie zagrożenie życia, to po prostu wrócę. Nie będę ryzykował. Ale jeżeli się uda, to pokażę, że się da bez dużego doświadczenia. Z siłą woli charakteru, siłą uporu przejść ten szlak.
Oczywiście ja dużo chodzę po górach, dużo chodzę, spaceruję, ruszam się, uprawiam sport i po prostu jestem cały czas aktywnie, więc jeżeli nie jesteście bardzo mocno aktywni albo nie jesteście w ogóle aktywni, to zacznijcie może od tego, żeby zrobić się aktywnym człowiekiem. Zacząć uprawiać sport, może coś pobiegać, poruszać się, pochodzić trochę po górach i próbować swoich sił w chodzeniu po górach, w szlakach długodystansowych. Dużo sprzętu, dużo przygotowań, wiadomo, zawsze są jakieś przeszkody, ale jeżeli je pokonacie, te wszystkie rzeczy, no to zaczniecie naprawdę odpoczywać. Wczoraj urodziny, a dzisiaj sobie kupiłem mały torcik na swoje wczorajsze urodziny. Wczoraj też miałem tort, imprezę i tak dalej, ale postanowiłem sobie, że sobie posiedzę w parku i się chilluję, pomyślę o tym wszystkim, co mnie czeka w przyszłości. Poukładam sobie to wszystko w głowie. To jest chyba najlepszy na to moment, żeby powiedzieć, że w wieku 28 lat naprawdę cieszę się, że moja droga życiowa poszła w tym kierunku i w końcu żyję. Dlatego jeżeli wy jeszcze nie czujecie, że żyjecie, to sprawdźcie to, żebyście to poczuli. Zacznijcie żyć, zacznijcie robić to, co lubicie i nie patrzcie się na opinie innych ludzi. Po prostu lubcie to, co uważacie za słuszne. 100 lat. Oby się udało skończyć łuk Karpat, żebym wrócił bezpiecznie do domu za jakieś 4 miesiące. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że w głowie mi się to udało odblokować. Strach, który miałem co do łuku Karpat, co do niedźwiedzi, co do różnych zagrożeń, które tam występują. Z każdym dniem, jak o tym myślałem, dowiadywałem się, czytałem, ten strach malał i malał. I w tym momencie jestem na tyle odblokowany, że jestem w stanie go przejść bez strachu i wiem, że jeżeli coś będzie trudnego, to sobie z tym poradzę. Kwestią jeszcze jedną jest to, żeby się dobrze teraz do tego przygotować, żeby zrobić wszystko dobrze, spakować się dobrze, wziąć wszystko, nie zapomnieć niczego. I to będzie w tym wszystkim bardzo ważne. Także mam nadzieję, że to wyjdzie. Naprawdę. Poza tym wiem, że w tym roku robię łuk Karpat, ale już sobie ustalam na następny rok, co chciałbym zrobić. I też mam w planach bardzo dużą wyprawę. Tym razem nie chodzenie po górach, na pewno nie chodzenie po górach, ale coś innego też dużego. Coś, co już nawet mnie może przerosnąć. Coś, co zajmie mi prawdopodobnie więcej czasu niż 4 miesiące. Coś, co pochłonie Bardzo dużą część pieniędzy, które mam zamiar zarobić za granicą niedługo, po nowym roku. Więc mam nadzieję tylko, że przejdę ten szlak i na następną wyprawę się wybiorę i wam ją też pokażę. Dobry ten, ta bułka, pączek, powiedzmy mój nowy tort, w sensie mój tort urodzinowy. Pyszne. 28 lat. I o tym, jak się czuję w tym wieku. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, po tym jak mi ludzie mówią, że dochodzi u nich do wieku 30 lat, 28 i wszystko ich boli, że się źle czują, że to życie nie jest takie, jakby chcieli, że coś im się w życiu nie udało, narzekają na swoje życie, a ja w wieku 28 lat czuję, że coraz jest lepiej, że to życie jest coraz lepsze i coraz bardziej się spełniam w tym życiu. Jest po prostu cudownie. Nie sądziłem, że będę na tyle szczęśliwy, że będę w stanie to po prostu sam z siebie powiedzieć, tak czystym sercem. Dużo zrobiło to, że zacząłem się kierować swoimi marzeniami, planami na przyszłość. Zacząłem o tym myśleć i starać się spełniać, wdrażać w życie wszystko, co chcę. Oczywiście dużo mi w tym pomogło wyjazdy za granicę, podróże, takie mniejsze, większe. Staranie się takie za granicą, żeby przetrwać, żeby zarobić, oszczędzić. Naprawdę wszystko, bardzo dużo rzeczy miało na to wpływ. Ale cieszę się, że przełamałem tą barierę i stwierdziłem, że chcę żyć, zarabiam na swoje marzenia i idę w swoje marzenia. Wy też tak zróbcie, to co kochacie robić, zacznijcie to robić. Bo czas nam niestety się kończy, mamy go coraz mniej, a czym szybciej zaczniecie, tym więcej go będziecie mieli dla siebie. Tak jak to lubicie. Dobra, pyszne. Także za podróże, za 28 lat, za przejście łuku Karpat, za wyjście, wyjazd do pracy za granicę po nowym roku. Za to wszystko. Jeszcze więcej. Do zobaczenia, moi drodzy. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia. Cześć!